Czyżby mnie? Byliście świadkiem pomylenia trasy już przy pierwszych metrach, ale gdzie on tu mnie kieruje? No dobra, nie wiem. A, proszę Państwa, nie wiem, która to już wycieczka. Człowiek na takim wyjeździe bez telewizora, bez radia, z marnym dostępem do internetu gubi się, naprawdę gubi się i nie wie, który to już dzień i jeździ po tych tutaj pięknych terenach. Dziś krótko, dziś tylko siedemdziesiąt trzy kilometry, z czego gravelowcy będą zniesmaczeni, większość po asfaltach, no nie większość, ale postanowiłem sobie tak, dobry, postanowiłem sobie tak yy, trasę zaplanować, żeby powrót, ale fajny domek, nie był gravelowy, tylko żeby był yy, asfaltowy. Dziś, jak zwykle w nocy do pracy, jak zwykle już śmigamy z sekcją gravelową. Tak więc, proszę Państwa, jedno co wiem, to na pewno, że jest środa i jedno co wiem, to chciałbym zrobić jeszcze jedną wycieczkę. Chciałbym zrobić jeszcze jedną wycieczkę, ale pogoda nie wiem, czy mi pozwoli, choć może się uda. Będzie, będą to wielkie komplikacje z powrotem, ale o tym, bo to czarna magia dla Was, to teraz peplam, o tym będzie kiedy indziej. A póki co zapraszam do oglądania tej jakże nudnej, jak to zwykle u mnie bywa, wycieczki po podlaskim terenie. Ła! No widzieliście, jakbym wpadł w poślizg? Masakra. Podlasie pod tym względem mi bardzo imponuje.
A pod jakim? To się domyślcie. Przepraszam, ale mówię troszkę niewyraźnie. Nie to, żeby nie wziął rano rutinoskorbinu, bo wziąłem. Tylko jest osiem stopni. Ej no, co to? Patrzcie. Jakie raki. Będę musiał ciężarówką jechać, to bym wam pokazał te króliczki, czy to co to? Indyczki, indyczki to były, czy króliczki? Króliczki. Ale fajne, takie przytulaśne. Co się chowasz? Tak cię widzę. Wszystko jest na Podlasiu. Fajne domki. A, fajne szutry. Cisza, spokój. Ale sklepy to jak na lekarstwo. Tak jak ja dzisiaj wyjechałem bez śniadania, o kawce. No i już tam w brzuchu buru buru się robi. No to będziemy mieć problem. Chociaż jeden żelik jest. Proszę Państwa, przekonałem się do żeli, naprawdę. Te biedronkowe. No na inne mnie nie stać. Nie zarabiam na kanale, to wiecie jak jest. Dziaduję. Nigdy niczego nie recenzuję, ale jak coś jest fajnego, co mi pomaga, to jak najbardziej podzielę się z wami tą rzeczą. Słuchawki kostne chińskie. Podchodziłem do nich sceptycznie, oczywiście mam aftershocki, ale to są słuchawki, jak już wcześniej mówiłem, w których pływałem na basenie, mają własną pamięć. No i powoduje to, że jak już mam takie znużenie jazdą, włączam sobie muzę, słyszę wszystko dookoła. Jakość muzyki, ja nie narzekam na to, jazdę. Przepraszam, muszka. Dla mnie jest spoko. Tutaj na zdjęciu wam pokażę, jak one wyglądają. Ja jestem zadowolony. Na dwie jazdy, one chyba siedem godzin grają.
Chyba siedem. Dwie jazdy spokojnie wystarczają, bo nie zawsze od razu włączam muzykę, tylko po pewnym czasie. Ja polecam, ja bez tego się nie ruszam w teren, bo na szosę nie, na szosę za szybko i pęd wiatru powoduje, że no, ta muzyka się gdzieś tak gubi w tym szumie, a na szutrach jak najbardziej. W tym momencie zbliżam się ponownie do linii bunkrów Mołotowa. O, tutaj jestem. Teraz mogę Wam bardzo blisko pokazać, jak to wygląda. Do środka nie wchodzę, bo nie mam latarki. Stamtąd przyjechałem, a tak wygląda bunkier. Obejdziemy go. Tu rozumiem jest wejście, no to... A tutaj karabiny? Nie, no niemożliwe. A tu... Tu w tą, tamtą stronę gdzieś tam, ale gdzie by tam? Tam strzelali? No być może. O masakra. No dobra. Jeszcze kilka będzie bunkrów, jeszcze zobaczymy. Póki co, no to na razie ten. No to jest kwintesencja drogi szutrowej. No ale no naprawdę na tym wyjeździe no rzadko kiedy się trafia takie coś. No to droga pożarowa. Coś niesamowitego.
Musiałem troszkę zjechać z trasy, bo pchało mnie w taką ścieżkę typowo leśną. No i musiałem zawrócić, ale jadę wzdłuż mojej trasy. Nie wiem, czemu tak wytyczyłem. pięćdziesiąty kilometr. Muszę sobie sprawdzić na mapie, jak wygląda. Ta i vis-a-vis w lewo. Proszę Państwa, jestem Wam winny wyjaśnienia. Byłem przy drugim bunkrze, ale on się znajdował w środku pól, dookoła niego zboże i chyba prawdopodobnie był albo wysadzony, albo może w ramach wojny tam dostał z pociska. Także nie było co pokazywać na GoPro, w ogóle by nie było widać. I ja już mam do końca dosłownie jeden kilometr, siedemdziesiąt sześć zrobione. Najważniejszy jest trzon wycieczki. Końcowe metry to była praca wyrobnicza asfaltem. Nie chciało mi się jeździć po polach, bo Komoot oczywiście, wpisując trasę gravelowa, to cię ciągnie po najgorszych dziadach, a ja sobie to skorygowałem, żeby dojazd był asfaltem. Jeden kilometr. Tak więc, no cóż, mam nadzieję, że będę miał jeszcze szansę, jak nie na dwie, to przynajmniej na jedną wycieczkę. W takim razie pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego podlaskiego razu. Hej! Ła. Ła. Jeszcze raz. Ła. Ła.